No jestem po obiedzie. No ciepło jest, ma być trzydzieści stopni. I proszę, kotki leżą. BARIBALL, Basiorek, Pieszczoch, Romeo. A pan Władek tam karmi. Pobrał kości i rozkłada kotkom. A te zamiast iść tam na kości, to wolą siedzieć tutaj, bo liczą, że dostaną mielonego. O. A ja mam mielonego, ale nie dam. No. Tu jednego mielonego dostały do spółki. No. Cwaniaki wiedzą, gdzie jest co dobrego. Dobrego do jedzenia.